Rozwiążemy sobie zadanie z pH, czy tam ze stałej stopnia dysocjacji, jak chcecie. No to mamy podaną wydajność tej reakcji, zapiszemy sobie ją w postaci dziesiętnej. Następnie zapiszemy równanie reakcji, no dysocjacji, czyli tu w przypadku amoniaku jest to reakcja Brønstedta. No i narysujemy tabelkę. No i w tabelce oczywiście na początku nie mogło być produktów, no i C0 też nie mamy, czyli początkowego. Podano nam natomiast tutaj końcowe. No i wiemy, że nasze C0 ubywa z wydajnością 7%, czyli C0 razy 0,007 z minusem po lewej. No i po prawej będziemy zgodnie ze współczynnikami dodawać dokładnie to samo, czyli po prawej mamy też C0 razy 0,007, tylko że z plusem, ponieważ przy NH4 plusie też stoi jedynka, tak samo jak po lewej stronie współczynniki, no i przy OH minusie również. Zapiszemy sobie P plus delta równa się R, no i podstawimy do wyrażenia równowagowego. Już go tutaj nie będę zapisywał, bo mi się nie chce. Następnie co? Pomnożymy sobie obie strony przez mianownik. No i podzielimy przez liczbę, która stoi przy niewiadomej. Następnie, no co, spierwiastkujemy obie strony tego równania. No i skrócimy sobie to 10 do minus piątej. Podzielimy i spierwiastkujemy. No i C0 tam wyszło nam 0,383 około. No i w molach na decymetr sześcienny. No i to tyle w tym zadaniu. Dzięki za uwagę. Cześć!
A ona pierdoli mi, że jakieś roztwory. Pani to ma chyba jakieś w głowie zatory. Do tablicy proszę.
Rozwiązuj batory.